Przez długi czas chodziłem z Jezusem, podążałem za Nim, nazywałem Go, mówiłem o Nim, mówiłem, że Go kocham i że On jest moim Panem. I tak, wierzyłem w Niego. Ale teraz rozumiem, że było coś we mnie, co nie było w porządku. Oczy mojej duszy były pokryte łuskami. Żyłem tak, jakby wszystko było mniej więcej w porządku, jakby wystarczyło nie robić złych rzeczy. Moja wiara stała się wygodna, rutynowa. Tylko słowa. Bez głębi. Aż pewnego dnia, z czystej łaski, Jezus mnie zatrzymał. Nie mówił do mnie głosem, nie krzyczał na mnie, nie wskazywał palcem. Spojrzał na mnie i w tym spojrzeniu zaczął mi pokazywać rzeczy, których nie chciałem widzieć. Pokazał mi swoje rany. I wtedy zobaczyłem je innymi oczyma, bo w każdej z jego ran widziałem mój grzech. Jego przebite ręce mówiły mi o moim egoizmie, jego poranione plecy, o moich obraźliwych słowach. Jego pobite oblicze odzwierciedlało moją obojętność, moją pychę, moje milczenie. I to mnie zabolało, bo zrozumiałem, że to ja go zraniłem. Lata mówiłem mu, że go kocham, ale żyłem tak, jakbym go nie znał. Poczułem się winny, ale zamiast odrzucenia znalazłem jego miłosierdzie. Tam, gdzie widziałem tylko ból, on pokazał mi miłość. Dał mi zrozumieć, że każda z jego ran nie była wyrzutem, ale otwartymi drzwiami do mojego powrotu. Tego dnia łuski zaczęły odpadać i zobaczyłem wyraźnie. Nie chcę już powierzchownej wiary, nie chcę już chodzić z zamkniętymi oczami. Chcę żyć w Nim, patrzeć na Niego każdego dnia i widząc Jego rany, powiedzieć Mu całym sercem: dziękuję Ci, Panie, za to, że pokazałeś mi, kim jestem i za to, że nie odwróciłeś się ode mnie. To był Dzwonnik z Vendée. Dajcie łapkę w górę, udostępnijcie, jeśli Wam się podobało i zasubskrybujcie nasz kanał. Cześć, umiłowani wojownicy Pana, i niech Bóg Wam błogosławi.